Cześć! Przeczytam Wam dzisiaj kolejny list, który otrzymaliśmy w redakcji od jednego z naszych czytelników. Pamiętajcie, żeby zostawić pod tym filmikiem jakiś komentarz, napiszcie, co tam u Was, co nowego, z jakiego jesteście miasta, bardzo nas to ciekawi. No i oczywiście wszystkie rady, e, przemyślenia i dyskusje pod tym filmikiem będą mile widziane. Ale najpierw posłuchajcie historii. Kiedy poznałem Joasię, miałem dwadzieścia osiem lat. Niebawem zdecydowałem się ją poślubić, jednak wszyscy wokół mi to odradzali. W wieku trzydziestu pięciu lat podjąłem decyzję o rozwodzie. Mieszkałem z moją żoną już kilka lat, jednak nie układało nam się zbyt dobrze. Laura była młodsza ode mnie cztery lata. Związek ten nie miał przyszłości, ponieważ nasze cele życiowe były zdecydowanie rozbieżne. Na początku, kiedy wzięliśmy ślub, marzyłem o założeniu rodziny, dzieciach. Laura, ze względu na swoją młodość, była wciąż zainteresowana rozrywką, imprezami, zakupami. Czekałem dwa lata, licząc, iż Laura dojrzeje, a przez kolejny rok namawiałem ją, by powo- ponownie rozważyła swoje wartości życiowe. Wciąż jednak spotykałem się z odmową. Nie była ona gotowa na posiadanie dzieci i prowadzenie spokojnego, ustatkowanego życia rodzinnego. Podjąłem decyzję o rozwodzie, ponieważ zdałem sobie sprawę, że nie jest to kobieta, która sprawia, że moje życie nabiera barw. Kilka miesięcy później poznałem Joasię. Była całkowitym przeciwieństwem mojej pierwszej żony. Widziałem w niej wzór nie tylko przykładnej żony, ale także dobrej matki moich dzieci. Różnica wieku oraz obecność dziesięcioletniego syna zupełnie mi nie przeszkadzała w miłości do tak cudownej kobiety. Od razu wyznałem jej, że chciałbym dzielić z nią moje życie. Jednak początkowo odmówiła, powołując się na różnicę wieku. Joasia. Początkowo ucieszyłam się, kiedy mężczyzna o siedem lat młodszy ode mnie był mną zainteresowany. W tamtej chwili wydawało mi się, że jednak nie mamy przyszłości. Za dziesięć lat ja będę miała czterdzieści pięć, a on tylko trzydzieści osiem. Dlaczego chciał mnie taką starą? Moi przyjaciele również zadawali sobie to pytanie. Opowiedziałam moje obawy Maćkowi, który wciąż nalegał. Długo wątpiłam, jednak ostatecznie poddałam się, a sześć miesięcy później pobraliśmy się. Moje życie zmieniło się w bajkę. Mąż dosłownie nosił mnie na rękach. Istotne było dla mnie jego zachowanie w stosunku do mojego syna. Bardzo szybko znaleźli oni wspólny język, a ja, nie wątpiąc w to, iż mąż będzie dobrym ojcem, postanowiłam dać mu kolejne dziecko. Miałam trzydzieści siedem lat, kiedy urodziła się nasza córka i prawie trzydzieści dziewięć, kiedy urodził się syn. Teraz jesteśmy szczęśliwą, dużą rodziną. Maciej okazał się być wspaniałym mężem, troskliwym ojcem, a różnica wieku stała się niezauważalna w oczach innych. Co więcej, dorosłe kobiety pociąga mądrość mężczyzn, umiejętność właściwego zachowania się, dbałość o to, aby w rodzinie panował spokój. Cały świat może plotkować o nierównych małżeństwach. Najważniejsze jest to, aby człowiek odnalazł swoje szczęście, bratnią duszę, a różnica wieku nie ma żadnego znaczenia.
Jestem szczęśliwy z Joasią od pierwszych chwil małżeństwa. Nigdy nie żałowałem tego, iż wybrałem starszą ode mnie kobietę. Wręcz przeciwnie, jej doświadczenie życiowe wpłynęło bardzo pozytywnie na tworzenie naszej rodziny. W naszym małżeństwie odnalazłem to, czego nigdy nie udało mi się odnaleźć w związku z pierwszą żoną. Moi znajomi również bardzo polubili Joasię. A różnica wieku między nami wspominana jest tylko w żartach. A wy co uważacie? Czy taka różnica wieku w takim wieku to taki duży problem? Czy wy e, moglibyście związać się z kimś o tyle lat starszym lub młodszym? Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie i dziękuję.